Ten prosty test pokaże Ci, czy czeka Cię szczęśliwa przyszłość, czy dalsze cierpienia. Weź kartkę papieru lub notatnik. Tak naprawdę weź je fizycznie, bo jeśli spróbujesz to zrobić tylko w głowie, nie zadziała. Podziel kartkę na dwie kolumny. W lewej kolumnie napisz wszystkie aspekty swojego życia, w których żyjesz z poziomu muszę. W prawej kolumnie zapisz wszystkie obszary życia, gdzie działasz z poziomu chcę. Na przykład muszę chodzić do tej pracy. To trafia do lewej kolumny. Chciałem ożenić się z tą kobietą. Wyjść za tego mężczyznę, oto trafia do prawej. Przyjrzyj się temu, gdzie pracujesz, z kim żyjesz, jaką nosisz odzież, jakie decyzje podejmujesz każdego dnia. Jeśli w twoim życiu jest więcej muszę niż chcę, mam dla ciebie złą wiadomość. Ale jeśli chcę przeważa nad muszę, to znak, że masz przed sobą jasną i dobrą przyszłość. Dobra wiadomość jest taka, że wszystko, co dziś musisz, możesz świadomie przekształcić w chcę i wtedy naprawdę zaczniesz iść drogą ku światłu.